Ile nam giereczka zajęła przejście? Zobaczymy. Prawie siedem godzin. Not bad. Not bad. Not bad at all. O, źle, źle. osiemdziesiąt pięć procent achievementów. Wszystkich nie zdobyliśmy. Było oczywiste. <clears throat> Okej. Okay. <clears throat> Hej, siemanko, ludzie, ze strony mess, witam was serdecznie w kolejnym podsumowaniu i tym razem na tapecie mamy Unholy. Tak jest, tak jest, kolejny horrorek został zaliczony na naszej liście horrorków. Prawie siedem godzin, sześć przecinek osiem godzin, więc no, można zaokrąglić koło siedmiu godzin. Bardzo spoko, momentami trochę wydawało mi się trochę ciężko, albo może też warzywiłem, bo też późne godziny i tak dalej. Bardzo ciekawe story, muszę wam powiedzieć, o matce i o synu i o tym, jak matka walczy o swoje dziecko, czyli gdzieś tam te matczyne e, wszystkie, mm, jak to nazwać? E, nie wiem, czy emocje, czy, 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 czy zmysły no, powodują, że jednak chciała walczyć po tym, jak jej syn zaginął, albo nawet bym powiedział, e, albo nawet może nie powiem wam, bo, bo zbyt dużo za, e, zaspoileruję. Ale bardzo, bardzo ciekawa no, historia, która jest opowiadana. Trochę właśnie religijna, no bo w sumie jak tytuł mówi unholy, czyli nieświęty, więc tutaj też mamy takie motywy, że tak powiem, jakiegoś kultu, nie wiem, satanistycznego, czy coś w tym stylu. Także bardzo, bardzo ciekawe. Jeśli miałbym oceniać, to takie siedem i pół na, na spokojnie może tutaj zrobić giereczka i ogrywałem chyba na normalu. Z tego co pamiętam, można było sobie wybrać trudniejsze poziomy trudności. Bardzo spoko chodzi, jeśli chodzi o optymalizację. Chociaż gdzieś tam momentami jakieś przycinki były. Wszystko oczywiście na, na full detalach, więc perfekto nie ma, ale też nie ma tragicznie, tragicznie, nie? Więc tutaj, tutaj tak bym to finalnie podsumował. Jeśli ktoś lubi horrorki, no to sądzę, że tytuł, tytuł jest gdzieś do zaliczenia. Było parę jumpscarów dla mnie i, i takich innych rzeczy, więc horrorek jest pięknie zaliczony. Także to tyle z mojej strony, jeśli chodzi o to podsumowanie. Także dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się już niedługo w kolejnych. Trzymajcie się.